Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak mieć więcej FPS-ów w FiveM-ie, bo pewnie wielu z Was ma w GTA 100 FPS-ów, a w FiveM-ie 30-40. No jest to śmieszne, ale to w wielu przypadkach nie jest Wasza wina ani Waszego komputera, tylko po prostu FiveM jest źle skonstruowany i po prostu ma słabą optymalizację i pewnie dlatego. Dlatego pokażę Wam, jak trochę więcej mieć tych FPS-ów, więc wchodzicie w link, pierwszy link podany w opisie to jest link do shaderów. Pobieracie sobie je, wchodzicie sobie tutaj w to, chyba się to zamykacie, jak ktoś nie ma kupionego, tak jak ja. Klikacie sobie tutaj i macie Citizen. Teraz klikacie tutaj sobie w lupkę i procent app data procent. Klikacie sobie raz i tutaj wracacie sobie do appdaty, local i klikacie sobie F. Macie FiveM, klikacie i FiveM Application Data, klikacie dwa razy i macie tutaj Citizen, to sobie tak minimalizujecie, to sobie to i przerzucacie, i sobie przerzucacie. Plik i zamień pliki w miejscu docelowym. Ok. Kolejną rzeczą będzie wykasowanie wszystkiego z cache'ów. Tylko ma zostać sam folder game. Wszystko oprócz foldera game. A jak usuniecie folder game, to po prostu FiveM będzie się instalował od nowa. Więc usuwacie to i zostawiacie sam folder game. I jeszcze usuwacie wszystkie crashes, bo jak na przykład parę lat już używacie FiveM'a i tego nie skasujecie, no to naprawdę będziecie mieli tutaj nawet ponad parę giga. Ja nie mam nic, bo ja usuwałem niedawno. Ale widzicie, a te foldery, bo nie wytłumaczyłem, tam te foldery, co usuwaliśmy, tylko game zostawialiśmy, to są wszystkie jakby pliki serwerowe. Ich nie można oczywiście użyć jakby do swojego serwera, bo one są tylko takie serwerowe, takie po prostu pliki. Ja tam naprawdę bardzo dużo giga nawet mogą ważyć, jak jakiś serwer jest źle zoptymalizowany, a no. Więc tak, shadery już mamy zaliczone. Teraz MSI Afterburnmer. Ja tego nie używam, bo nie jest to potrzebne, ale jakby Wam jest to potrzebne, to po prostu wpisujecie w YouTube'a MSI Afterburnmer i wpisujecie waszą kartę graficzną. W moim przypadku jest to GeForce GTX 960. Wpisujecie i ustawiacie tak, jak ziomek to ma i patrzycie, tam będzie pewnie na poradniku od ziomka jakiegoś, jak znajdziecie już sobie, ile ma mieć stopni, to patrzycie, wchodzicie na przykład do gierki, na przykład do FiveM'a i patrzycie, czy nie wychodzi poza tą skalę. Jak nie wychodzi, no to jest dobrze, jak wychodzi, no to trochę sobie zmniejszacie te ustawienia. I to jest tyle z MSI. Teraz Park Control. Link oczywiście też będzie w opisie. Sobie wszystko tutaj pobieracie, ok. Tutaj musicie się zgodzić i tutaj dalej. Tutaj zainstaluj, ja już mam to zainstalowane, więc sobie To po prostu par control. No po prostu sobie tylko to włączę. Tutaj mam, o. Będziecie mieli pewnie tutaj zrównoważony albo to z tych, a ustawiacie wysoką wydajność. Czasami będziecie mieli też ten suwak na przykład na połowę, to go też dajecie na maksa. Wszystko sobie tutaj na maksa i klikacie zastosuj i OK. Dobra, mamy to już zaliczone, to i to mamy zaliczone. I teraz to by było na tyle. Jeszcze możecie sobie w FiveM-ie ustawić ustawienia na najniższe. Pewnie już każdy to ma, kto ma problemy z FPS-ami, ale mówię dla tych, którzy może nie mają, może zapomnieli zrobić, a może nie wiedzą, że się da w FiveM-ie, tylko w GTA, nie wiem. Są też tacy ludzie, nie czepiajcie się mnie, ale co. To by było na tyle, więc w komentarzu napiszcie, jaki mam jeszcze poradnik nagrać, więc siemka.